Też. Mamy pług czteroskibowy, bakę. Nie ma luzu na wieżyczce. Już patrzę, tam może dosłownie taki półmilimetrowy. Zobaczcie, jak to wygląda przed puszki. Patrzcie, wszystko grube. Zobaczcie wy na to. Odkładnie, z tego co patrzyłem, ale bardzo ładny pług. To, no tu jest ostra. Tu jest przyjechana przez coś, patrzcie. To też. Ale zobaczcie, tu jest jeszcze normalnie, nie jest taka totalna żyleta, nie? Tutaj też nie. Tu jest w tym miejscu, a to, to tyle to jest nic. Z kółeczkiem oczywiście, ale jest cztery, nie da się piątej odpiąć. To ma potężne odkładnie, zobaczcie. Można jeszcze powracać, a zobaczcie, w jakim stanie. Bardzo ładny stan pługa, zobaczcie, jakie lemiesze. Tu, tu, patrzcie, wszystko.